Niezmiernie cieszę, że dostałam tę propozycję wyreżyserowania dzisiejszego czytania. Kobiety z Breslau, Jacek Inglot. Tekst ciekawy, szokujący, pokazujący wojnę od zupełnie innej strony. Kat staje się ofiarą. Ujęcie wojny, która jest bestią pożerającą wszystkich uczestników tej wojny, nie jest pojęciem, które często wraca, a często patrzymy my, zwłaszcza w Polsce, na wojnę z perspektywy skrzywdzonych ofiar II wojną światową. Dzisiaj spojrzymy na wojnę zupełnie z innej strony. Dwie Niemki, które uciekają przed Polakami z Breslau w 1945 roku. Bardzo pouczająca lektura, bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Myślę, że wybija ona z myślenia o wojnie, z myślenia tym, czym jest wojna. Zwłaszcza ważne jest to, abyśmy wybijali się z tego myślenia dzisiaj, kiedy u naszych sąsiadów wojna zagościła na dobre.